Siemanko, Rafał.
Cześć.
No to co, lecimy do góry, nie?
Tak, lecimy i chyba spadamy.
Na cztery kilometry. Chyba spadamy, potem spadamy w dół dwieście na godzinę. To twój pomysł, prezent.
E, prezent na czterdzieste urodziny.
Prezent. Widzę, że po uśmiechu, że prezent ci się podoba.
<laughs> Tak, jest.
Tak? <laughs> Powiem ci tak, po skoku spodoba ci się jeszcze bardziej.
Okej.
Dobrej zabawy ci życzę i widzimy się zaraz w samolocie, a potem gdzieś tam po drodze z dołu, z góry na dół. Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Not talking about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And all the music I will
Uh!
Witamy na ziemi!
<laughs> Superancko. <laughs> O! Rewelacja bym powiedział. Dzięki. Dzięki.
Opowiadaj, jak było.
Super, po prostu niesamowite. Dosyć szybko, <laughs> muszę przyznać.
A żeśmy szli, o, szli ostro naprawdę. <laughs> O kurde.
<laughs> Ale muszę przyznać, że naprawdę zarąbiście.
<laughs>
Grubo albo wcale, nie?
Tak jest, grubo albo wcale. No, szczerze powiedziawszy, nawet spodziewałem się, bo tak mówiono o tym, o tym momencie, kiedy wyskoczymy z samolotu, że będzie to szarpnięcie. Nie no, nie było aż tak. Mi się jakby wyobrażenie miałem, że będzie jeszcze bardziej hardkorowo.
Bo to nie było do końca szarpnięcie, tylko takie wyrwanie.
Takie wyrwanie, no, no. Nie no, rewelacja. Ciężko to opisać. <laughs>
Dokładnie, dokładnie.
Fotę?
Dobra robota, chodź.
Dzięki.